Jesteśmy wspólnotą Jezusa Chrystusa, czyli Kościołem. A Kościół jest podobny do owczarni. I owczarnia ma swojego pasterza. I Jezus dzisiaj jawi się przed nami jako dobry pasterz. On prowadzi nas. Prowadzi nas do Ojca przez świat. Posługuje się ludźmi, apostołami, pasterzami, których wyznaczył, wybrał, powołał, aby ludzie zgromadzeni we wspólnocie mogli iść za nimi. On, Jezus, jest jedynym pasterzem i On życie swoje oddał za nas. I możemy czuć się bezpieczni blisko Ojca, bo to On ukazał nam Ojca. Ale On dał nam pasterzy. On mnie wybrał, abym był pasterzem wspólnoty, Kościoła. Ale jest wielu pasterzy. Jest pasterz Franciszek, który jest nad całą wspólnotą, nad całym Kościołem. Dziękujmy, trzeba nam dziękować za pasterzy dzisiaj, za Franciszka pasterza, za biskupów pasterzy, za kapłanów pasterzy. I trzeba nam też prosić o łaskę dla młodych chłopaków, aby przyjęli wezwanie: pójdź za mną, aby chcieli być pasterzami z całą pokorą i odwagą, bo jedynym pasterzem jest Jezus, ale posługuje się człowiekiem, mną, czy też innym księdzem, którego wybrał, powołał i zlecił mu tę posługę. Dziękuję Ci, Panie, za to, że mnie powołałeś i że chcesz mną się posługiwać. I dziękuję Ci za moją wspólnotę, która wspiera mnie w tym. Jestem jej pasterzem i należę do nich. I życie moje mam oddać za nich. Ty chcesz, Panie, abym takim był pasterzem na miarę Twojej miłości. Alleluja.